Hej, kto ściągnął kolejny oddział?
Jeden leży. Drugi ucieka. Przed tobą będzie.
Inny oddział nas atakuje.
Wziąłem swapa.
Prawie cracked.
Tu są dwa teamy, chodź na dach, jak dasz radę stąd.
Przeładowuję.
Dobra, zeskakuję im na ryj.
Jestem na dachu.
Dobra, też muszę uciec. Nie.
Leży, leży, leży jeden.
Blokuję drzwi.
Potrzebne zdrowie.
Dobijam ci to.
Dobra.
Jest w twoją stronę. Odwróć się, tylko możesz dobić. Biorę swapa.
Bierz stopa, no.
Bandyta kopnął w
Na moich drzwiach. Krakowałem.
Nice.
Biorę swapa.
Ostatni wróg zdjęty.
Wchodzę na dach.
Ja też.
Hej, kto ściągnął kolejny oddział?
Na dachu!
Osłona wroga zniszczona.
Leży. Jeszcze jeden team w środku.
Nice. Dobra.
Ostatni wróg zdjęty.
Wchodzi. Minus pięćdziesiąt, coś takiego.
Masz y, medkita?
Ładuję osłony.
Mam strzykawki.
Dobra, ty się lecz, leć.
Chwila, muszę się wyleczyć. Ładuję osłony.
A shield cela jednego?
Nie, nie, shield już nie ma w ogóle.
Zeskoczmy razem. Będziesz gotowy?
Dobra, poczekaj, wezmę tego.
Nice.
Och, kurde.
Chyba wszyscy stąd leżą.
No.
Ale zadyma.
Cholernie ładne zabójstwo. Po tym się nie pozbierają.
No i to jest kurwa gierka.
Zdjęty. Chodź na górę, chodź na górę.
Nie wszyscy. Dobra. Dobra, jestem, jestem safe, jestem safe.
Chodź do mnie, tu mamy... Prawie sto mu dałem. Masz lekkie ammo? Potrzebuję pilnie.
Nie, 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 właśnie nie. Widzę ich. Tam.
Kontakt z przeciwnikiem.
Minus pięćdziesiąt.
Zestanowałem obu. Zajebiste granaty wrzuciłem.
Minus osiemdziesiąt, minus osiemdziesiąt.
Skrakowałem obu gwiazdkami. Dojeżdżam! Mocne nejdy. Jeden leży, a drugi...
Leży.
Nice.
Tak jest! Jesteś nowym liderem zabójstw?
Ale juice.
Super.
A, tu jest light, znaczy ciężka ammo.
Kurwa. Ale strzelają.
Nie no. Gierka top.
Ładuję osłony.
Szkoda, że tak mało teamów zostało.